Now you're ready to sail for the Horn. Way, roll and go. The anchor's on board and the cable's all stored.
She fancies you, lad.
Dandy, dandy, oh.
Popularność misji morskich z Assassin's Creed trzy nie uszła uwadze Ubisoftu i czwarta część została zbudowana właśnie wokół tematyki żeglowania, a dokładniej pirackiego życia, czyli głównie brania udziału w bitwach morskich, picia rumu i poszukiwania skarbów. Jak wydawca wytłumaczył to, że asasyn żył z morskiej grabieży? Odpowiedź jest bardzo prosta, a poznacie ją oglądając naszą wideorecenzję.
As pirates. Pull, lads! Brace! Arm yourselves! She's on us!
Edward Kenway, ojciec Haythama i dziadek Connora z Assassin's Creed trzy, wcale nie jest asasynem. Nie jest też templariuszem. To przypadkowy facet, który nie chciał być biednym chłopem. Wyruszył więc w podróż za marzeniami i nieświadomie wplątał się w wojnę pomiędzy dwoma tajnymi ugrupowaniami. Edward jest lekkoduchem, którego nie sposób nie lubić. To duża zmiana na plus w stosunku do poprzedniej części. Kenway ma swego rodzaju dar. W ten sposób Ubisoft tłumaczy, jakim cudem bohater tak szybko uczy się asasyńskich sztuczek. Ukrytym ostrzem posługuje się niczym wytrawny mistrz. Wrogów zabija po cichu, czy to atakując z góry, czy kryjąc się w zaroślach lub stogu siana. Bohater z łatwością wspina się na budynki i drzewa, czego Ezio i Connor uczyli się jako młodzi chłopcy. Jak na kogoś, kto nigdy nie słyszał o asasynach i templariuszach, Edward radzi sobie w te klocki nadzwyczaj dobrze. Dzięki takiemu bohaterowi fabuła jest znacznie ciekawsza niż poprzednio. Edward wchodzi w drogę zarówno asasynom, jak i templariuszom. Do kogo przystanie i komu pomoże, nie od razu wiadomo. Na pewno jednak nie zrobi tego za darmo. To w końcu pirat i musi dbać o swoich ludzi. Nie jest obojętny, kiedy Czarnobrody chce zdobyć galeon i potrzebuje wsparcia. Pomaga mu też zdobyć leki dla mieszkańców Nassau. Historia przedstawiona w Black Flag to piracka opowieść. Wątki asasyńskie zostały zepchnięte na boczny tor. Niestety nie uniknięto scen rozgrywających się w rzeczywistości. Zawsze stanowiły one słabszy punkt serii, ale tym razem przynajmniej Ubisoft podszedł do nich w ciekawy sposób.
Wcielamy się bowiem w pracownika Abstergo.
So sit back, relax, and I do some good footage.
Chodząc po budynku, patrząc na figurki i plakaty asasynów, można poczuć się jak w Ubisoftie w Montrealu.
If you need any hints or tips, the Animus is loaded with A R program, so you'll have no problems.
I takie było założenie. Siedziba Abstergo mieści się w Montrealu.
And I'll check in on you later. I are the tip of the iceberg.
Firma tworzy komercyjne produkty pozwalające przeżywać cudze wspomnienia i robi to we współpracy z Ubisoftem.
Soon, we'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy. They'll offer passive experiences, of course, edited versions of real history, but only the exciting ones.
Wyszło całkiem zabawnie. Dobrze jednak, że tych momentów nie ma zbyt dużo i można szybko wrócić do Animusa.
And
Akcja gry toczy się zarówno na wodzie, jak i na lądzie. Są wyspy duże i małe, ale nie ma tu ani jednego kawałka terenu, który można by porównać do miast z trylogii o losach Ezio. Bez obaw, jest gdzie bawić się w asasyna. Wkradanie się do fortów, śledzenie żołnierzy wroga, podsłuchiwanie rozmów, synchronizację i rekrutowanie załogi. Wszystko to jest na swoim miejscu. Poszczególne akcje wykonujemy albo w miastach jak Hawana, albo w mniejszych osadach pokroju Nassau, czy też w pięknych okolicznościach przyrody niczym w Assassin's Creed trzy. Edward równie łatwo skacze po drzewach, co po dachach.
Best to cause a bit of
Dużą część rozgrywki zajmuje żeglowanie po oceanie. Nie ma od tego ucieczki, ale też nie sposób się nudzić.
That's right. So plunder and pillage as you see fit, Captain Kenway.
Jest masa rzeczy do roboty. Najważniejsze są oczywiście bitwy morskie, ale najpierw warto rozbudować statek Jackdaw, którego kapitanem jest Edward.
Galleons. See they don't give us trouble.
To lekka łajba, niezbyt dobrze opancerzona i nie mająca wielu argumentów w walce z największymi okrętami.
They won't. Far too slow for this weather.
A fabuła w pewnym momencie zmusza nas do takich potyczek, więc przed rozbudową statku nie ma ucieczki. Słono to kosztuje, a w Black Flag pieniądze nie rosną na drzewach jak w poprzednich grach z serii. Pieniądze zdobywa się na różne sposoby. Można na przykład sprzedać skórę upolowanych zwierząt. W miastach zaś można szukać skrzyń wypełnionych złotem. Warto czasami przystanąć przy małych wyspach i poszukać na nich szkieletów. Zawsze jest przy nich mapa prowadząca do skarbu. Trzeba tylko odczytać współrzędne, a na miejscu odnaleźć punkt narysowany na mapie i wykopać skrzynię ze złotem. Po drodze warto zahaczyć o miejsca, gdzie da się nurkować. Na dnie leżą wraki i skrzynie ze skarbami. Nurkować można tylko we wyznaczonych punktach. Trzeba uważać na ataki rekinów i innych drapieżnych zwierząt. Najważniejsze to pamiętać o nabieraniu powietrza. Nie trzeba się wynurzać, wystarczy podpłynąć do specjalnie przymocowanych beczek i wziąć oddech. Odnalezienie wszystkich skrzyń i dotarcie do nich bywa prawdziwym wyzwaniem. Szukanie skarbu jest przyjemnym przerywnikiem. Najciekawsze są walki. Można kogoś zaatakować samemu albo podłączyć się do już toczącej się bitwy. Walki należy tak prowadzić, żeby unieruchomić statek wroga. Strzelać można z dział z przodu oraz z boku. A jeśli ktoś wsiądzie nam na ogon, to trzeba wyrzucać do wody wybuchające beczki. Tak przynajmniej wygląda to, zanim rozbudujemy Jackdawa. Trzeba mieć oczy dookoła głowy, żeby nie uderzyć w skały lub nie wpaść na wyspę. Umiejętność manewrowania statkiem jest kluczem do zwycięstwa.
Nie da się wygrać, nie wiedząc, kiedy przyspieszyć, by uniknąć staranowania, a kiedy zwolnić, żeby szybko się obrócić. Po unieruchomieniu statku pozostaje dokonać abordażu. Walka wręcz i bronią białą jest taka, jak można było się spodziewać. Przeciwnicy stoją w kółku i atakują pojedynczo albo po dwóch. Trzeba przełamywać ich gardę i wyprowadzać kontrataki. Edward ma przy sobie dwa pistolety, z których może zrobić użytek pomiędzy ciosami. Do dyspozycji mamy jak zawsze bomby dymne i zatrute strzałki. Walka jak zwykle jest łatwa, choć łatwo stracić czujność i głupio zginąć. Nikomu nic by się nie stało, gdyby można było wybrać poziom trudności, a tymczasem mamy do czynienia jak zawsze ze słabą S I. Przeciwnicy są głupi, głusi i ślepi. Można im pokazać się na ułamek sekundy i szybko schować, a zaraz zapomną, że coś widzieli. Może gracze niedzielni to lubią, ale to jednak wada gry.
Thanks.
Moc PlayStation cztery nie ma żadnego znaczenia, jeśli chodzi o S I, poza tym też niewiele zmienia. Black Flag jako gra multigeneracyjna nie wykorzystuje mocy P S cztery, a z drugiej strony za dużo próbuje ugrać na P S trzy. Stąd częste chrupnięcia animacji na kilkuletnich konsolach. Ale też świat gry nie jest tak otwarty, jak wynikało z zapowiedzi. Przy nurkowaniu odpala się animacja i po chwili pływamy pod wodą w niezależnej miejscówce odłączonej od świata gry. Doczytywanie danych na P S cztery też nie zachwyca. Loadingi trwają od kilku sekund do prawie trzydziestu. Next-genowa wersja zachwyca, gdy akcja toczy się na oceanie. Woda przelewająca się przez pokład wygląda fantastycznie. Zachwyca oświetlenie przy zachodzącym słońcu czy w czasie burzy. Płonące statki podczas bitew morskich również prezentują się znakomicie. To wszystko jednak detale. Fale na P S cztery nie są bardziej naturalne niż na P S trzy. Animacja też czasem chrupnie na Next Genie. Na P S trzy z kolei brakuje takich drobiazgów jak poruszające się krzaki, w których skrywa się bohater. Black Flag wygląda jak na mocnym pececie, ale nie jakoś zabójczo dopakowanym, a duży świat nie robi wrażenia po G T A pięć. Trudno się dziwić, że Ubisoft opóźnił premierę Watch Dogs. Lepiej, żeby wersje na stare konsole w ogóle się nie ukazały, jeśli mają ograniczać edycję na P S cztery i Xboxa One. Żeglowanie, bitwy morskie, nurkowanie, wszystko to bardzo odświeżyło serię. Jeszcze bardziej zrobiło to nadanie grze pirackiego klimatu. Przyjemnie spojrzeć na walkę asasynów i templariuszy z boku. Niestety, prawdopodobnie w kolejnej odsłonie nie będzie nam dane pływać po oceanie. Z jednej strony szkoda, a z drugiej najwyższy czas domknąć amerykańską trylogię, na którą składają się część trzecia, czwarta i Liberation. Bieganie po niskich budynkach w małych miastach pokroju Hawany czy Bostonu, a także wspinaczki po drzewach nie dają aż tyle satysfakcji, co zabawa w asasyna w Rzymie czy Florencji. Czas najwyższy, żeby seria wróciła do Europy.
Assassin's Creed cztery Black Flag nie pokazuje mocy next genów, nie poprawia też błędów w głównej mechanice gry. Głupota przeciwników nie zna granic. Czy długo jeszcze będziemy musieli udawać, że bawi nas śledzenie kogoś, kto jest ślepy i nie widzi, że idziemy za nim w towarzystwie czterech pań? Czy kolejna część wykorzysta w jakiś sposób moc next genów, żeby wprowadzić nową mechanikę? Oby, bo chociaż w Black Flag gra się wyśmienicie, to jednak seria w najważniejszych aspektach stoi w miejscu.
Fucking gob, or I'll fill it with shot, you hear me? Edward, is it? You bastard! Hey, I warned him. You want a dust up? I'll give you one. Come on, lads. I've seen bigger arms on a bird.